Zdjęcia do Jurassic World cztery zaczną się już za dwa miesiące, więc oczywiste jest, że napływają do nas informacje castingowe. Pierwsze nazwisko, jakie padło, to Scarlett Johansson, znana najbardziej z roli Nataszy Romanoff w kinowym uniwersum Marvela. Okazuje się jednak, że Scarlett nie była pierwszym wyborem do jednej z głównych ról, ponieważ Universal początkowo zaproponował rolę Jennifer Lawrence, znanej przez wielu widzów z roli Katniss Everdeen w Igrzyskach Śmierci. Jednak nie była ona zainteresowana udziałem w filmie z serii Jurassic. Po krótkiej ciszy na temat filmu pojawiła się informacja od Daniela R P K, że drugą rolę główną zaproponowano Devowi Patelowi, który jest dosyć mało znanym nazwiskiem i szczerze mówiąc nie znałem go przed tą informacją. Ale to nie jest najciekawszy news. Universal ma problem z obsadzeniem jakiegoś aktora w trzeciej roli głównej. Zaproponowano tę rolę Chrisowi Evansowi, Chrisowi Hemsworthowi i Glenowi Powellowi. Evans i Hemsworth znani są oczywiście z filmów Marvela jako Thor i Kapitan Ameryka, za to Glena Powella możecie kojarzyć z filmu Top Gun Maverick i tegorocznej komedii romantycznej Tylko nie ty. Universal ewidentnie stawia na popularnych aktorów. W dodatku Daniel R P K dodał też, że postaci pierwszoplanowych będzie aż sześć, z czego aż trzy to mają być osoby nastoletnie, więc teorię o huraganie Clarissa można wyrzucić do kosza. Pamiętajmy jednak, że Daniel R P K już raz pomylił się z tytułem Jurassic City, więc jego informacje o obsadzie mogą nie być do końca trafione. Nie wspomniałem chyba jeszcze, że Nicholas Hoult dostał propozycję jednej z głównych ról. Trzeba przyznać, że ostatnie miesiące to istny roller coaster w temacie newsów Jurassic World cztery. Wiele plotek i tak mało pewnych informacji i bardzo ubolewam, że Universal Pictures nie uwzględnił Jurassic World cztery na CinemaConie. Być może dostalibyśmy wtedy jakieś odpowiedzi na kilka nurtujących fanów pytań, jak na przykład jaki do cholery będzie w końcu tytuł filmu. Nazwa produkcyjna to obecnie Jurassic World cztery aka Jurassic City, Jurassic Park Reboot. I nie mówi mi to zbyt wiele poza tym, że film będzie czymś świeżym w serii. Pozostaje czekać na rozpoczęcie zdjęć i jakieś pierwsze wycieki oraz potwierdzoną kompletną obsadę, bo te plotki mnie wykończą. Martwię się tylko, czy do siedemnastego czerwca Universal znajdzie aktorów do ról, bo właśnie wtedy ruszają zdjęcia do filmu. Jeśli nie chcecie przegapić informacji o filmie, to zachęcam do subskrypcji kanału z dzwonkiem. Będę śledził informacje o filmie aż do jego premiery drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ja się z wami żegnam, mówił do was Adison i pamiętajcie, że życie zawsze znajdzie sposób.